Dziś opowiem Wam o imadle. To imadło to kiedyś sobie kupiłem. Tak sobie leżało, używało było do różnych celów. W takim stanie kupiłem i w takim stanie jest. A ta podstawa, a no właśnie, podstawa to jest uratowana od huty. No i teraz, jak już wiecie, pewnie będę powoli uruchamiał ostatnią maszynę całkowicie. Tu jest dobrze to spasowane. Tu jest otwór. To jest tak zwane takie małe imadło maszynowe. Czym ono się charakteryzuje? Ano tym, że ma takie tutaj rowki. Jeden, drugi i tutaj prostopadły. I tutaj się wkłada takie kamienie specjalne, ciasno spasowane, przykręca się. Kiedyś Wam pokażę, przy tamtym moim imadle mam jeden taki komplet i przykładam go. Ale będę musiał sobie dorobić, bo inne rowki te są na przykład przy tej małej frezarce jest rowek 16, a przy ALG 200 jest rowek 12, bardzo wąski. Większa maszyna, a mniejsze ma rowki, jest delikatniejsza do mocowania. No ale to wracając, to kupiłem kiedyś tam, coś kupywałem i przy okazji za 50 zł ktoś chciał się pozbyć, no to mówię, a wezmę. Tu ma trochę luz, tu jest taka blacha włożona, ale ona nie wypada, także to wszystko jest dobrze. Teraz ta podstawa to jest uratowana, powiedzmy, od huty. Śruby tutaj dzisiaj też sobie jakieś podpasowałem. Dwie dwunastki <laughs> do trzymania imadła na ostrzałce. Przeważnie jak coś kiedyś robiłem na ostrzałce, to ja to już jest lenistwa, ale przeważnie to się jedną śrubą dokręcało i to w zupełności wystarczyło. Czasami to była dziesiątka albo ósemka, a tutaj kawał <laughs> no takie są otwory, no to już tak niech będzie, bo to tak inaczej to by te kwadraty tu luźno latały. No i to wszystko tak sobie czekało, czekało, no i później to trzeba później to wszystko pomontować na ostrzałce, poustawiać sobie oś. I jeszcze jedna taka ciekawostka. Bardzo będzie przydatne na przykład do ostrzenia przecinaków. Właśnie to chcę zrobić, bo wiem z doświadczenia swojego, że jak na początku coś się toczy i robi się przecinakiem, no to wiadomo, no to ostrzenie za bardzo nie wychodzi. No tam kiedyś na początku to jeden kolega mi ostrzył, drugi, a w końcu się wkurzyli, a idź sobie sam. No i to tak się później zaczęło, że trzeba było samemu. Jak sobie na ostrzałce zrobiłem, to na ostrzałce to było super. No ręcznie to już trochę wiadomo, troszeczkę gorzej, bo trzeba więcej doświadczenia. No i będę musiał tutaj złapać oś tej podstawy razem z osią tutaj imadła, że jak później przesunę na przykład o 5 stopni i przesunę w drugą stronę, no to żeby to było jednakowo. Jeszcze jest coś takiego, jeszcze by się przydał taki kąt 5 stopni w jedną i w drugą stronę. Ale coś sobie wymyślę, że będę, nie wiem, jakieś podkładki czy coś, albo zrobię taką podstawę, żeby tylko miała 10 stopni w jedną stronę i w 10 stopni w drugą stronę. No i tutaj, a jeszcze, a ten kąt, załóżmy tutaj góra-dół, no to można zrobić, zrobię sobie, jak będę potrzebował, w ten sposób, że zrobię sobie cienkie listwy, wyfrezuję na frezarce, położę później na listwach jednakowo. Tam jest możliwość skręcenia stołu na frezarce, no i skręcę sobie tam 5 stopni, 3 stopnie, 7 stopni, no i będę miał różne podkładki i w razie czego to będzie można też i czoło pod odpowiednim kątem naostrzyć. No to tyle by było o tym imadle. No i kręciłem dla Was film, jak pamiętacie, ten o łożyskach. No i przy okazji znalazła się ta podstawa, bo to imadło to cały czas tutaj było i jest. No a teraz tutaj będzie już niedługo więcej pracować. No i to by było tyle. Dziękuję.